Zapraszam na pojedynek. Może na początek ceny młodych ziemniaków. W Toruniu cztery złote. Paweł, jak to wygląda u ciebie?
No i to wydaje się jest bardzo podobnie. Wojtek, uważaj, bo tutaj pani, przepraszamy, najmocniej ziemniaki. To są te same, takie same ziemniaki. Ziemniak młody grecki, cztery złote również za kilogram, więc tutaj na razie jest remis.
No to mamy remis. Na razie jest remis, no to idźmy dalej tym tropem. Ile w Warszawie kosztuje rzodkiewka, bo w Toruniu dwa złote.
Proszę pana, jedyne złoty pięćdziesiąt za pęczek rzodkiewek. Nie wiem, czy można, będziemy przeliczać. Chyba nie, no pęczek to pęczek. U nas w każdym razie taki pęczek złoty pięćdziesiąt, jak widać na dołączonej grafice.
No to my tego, my tego nie zobaczymy, ale ja podniosę, żeby nasi widzowie mogli sobie porównać, zobaczyć. Nasz pęczek po dwa złote wygląda w ten sposób, więc zakładam, że one są bardzo podobne do siebie. No to do Warszawy będę jeździł po rzodkiewkę. <laughs> Paweł, a jakaś kontra z twojej strony? Co zaproponujesz, żebyśmy porównali teraz?
Zapraszamy. W takim razie co możemy zaoferować może zatem kapusta, młoda kapusta krajowa z naszego kraju, więc to polska kapusta. Też jeśli pojedynek na wielkość, no to nasza wygląda tak, a kosztuje cztery pięćdziesiąt.
No moja jest na pewno droższa, bo kosztuje sześć złotych. Natomiast jeśli chodzi o jej wielkość, o, to wezmę taką może większą, żeby, żeby zaimponować. Za sześć złotych taki poważny kawałek kapusty, cała kapusta jest do nabycia na targowisku w Toruniu. No to może jeszcze, żeby uzupełnić ten ranking, to porównajmy ogórki.
To ja też wezmę większe.
Znaczy ja mam dwa rodzaje.
Ogórki.
Jeden za sześć złotych, drugi za osiem.
Mhm. Chciałem już wziąć takie ogórki, no ale to nie ogórki, to cukinie, więc takie ogórki to e, też jeszcze nie rosną. E, Mamy go, ogórki gruntowe e, i tutaj jest pięćdziesiąt złotych, nie, sześć pięćdziesiąt, sześć pięćdziesiąt za kilogram ogórki gruntowe, no i takie ogórki długie ze szklarni.
Hmm. Z tym pięćdziesiąt złotych to może kiedyś.
<laughs> Tak, ogórki ze szklarni pięć pięćdziesiąt, no więc takie ceny, przynajmniej biorąc pod uwagę to stoisko, no bo też trzeba zaznaczyć, że to są różne pewnie strategie, mają poszczególni sprzedawcy, różne są miejsca i różne mm, okresy, kiedy się te y, produkty sprzedaje. Tu takie właśnie ceny, sześć pięćdziesiąt ogórek gruntowy, pięć pięćdziesiąt.
Dokładnie, te ceny zmieniają się z dnia na dzień, zwłaszcza jeśli chodzi o, o, o te produkty sezonowe, prawda? Myśmy porównywali truskawki w ostatnim wejściu i rzeczywiście cena truskawek jest zupełnie inna dziś niż było to jeszcze kilka dni temu i inna będzie za kilka dni. Wydaje mi się, Paweł, że jest remis z jednak z pewnym wskazaniem na ciebie.
Ja tu mam cały czas moją tą, tą tabliczkę, tak.
E, Natomiast myślę, że łączy nas i wszystkie targowiska, sklepy w Polsce wspólny mianownik w postaci tego, że wszędzie niestety jest drożej niż przed rokiem. A przynajmniej na to wskazują klienci, z którymi rozmawiałem przed południem w Toruniu.
Ceny są w naszym odczuciu fatalne.
Wszyscy wiemy,
To znaczy <laughs> my jako starzy ludzie bazujący tylko na naszych emeryturach mamy, zawsze uważamy jak na te ceny. Jest zwyżka cen w, w ostatnich miesiącach wyraźna i to właśnie w tych podstawowych artykułach, które w końcu człowiek najczęściej kupuje.
Przede wszystkim mięsne rzeczy, wędliny, sery. No sery to były zawsze drogie, ale są już bardzo drogie w tej chwili.
Tak, tutaj.
Idą do góry, naprawdę wszystko jest takie drogie w tym roku. Ale ja rozumiem, no, rolnicy też muszą zarobić, gospodarze muszą zarobić.
No są wysokie, no co, co dużo ukrywać. W sklepach nieraz są tańsze, a jeżeli tu na targowisku. Tylko że wie pan, każdy ma swoje jakieś tam miejsce ulubione. Tak jak ja po pomidory, to przychodzę tu, mimo to, że są drogie, bo są dobre.
No i podobne komentarze też można oczywiście usłyszeć na stoiskach w Warszawie. Ceny i ich wzrost jest widoczny. I jeśli brać pod uwagę takie stoiska jak te, czyli warzywne, to zawsze jest nadzieja, że wraz z rozwojem wiosny i ocieplaniem się nie tyle klimatu, co ze zmianą pory roku będzie tutaj taniej. Jak zakupy?
Udane.
Drogo?
Nie wiem, czy drogo, na pewno najlepiej. Smacznie, polecam.
Dziękujemy, będziemy korzystać, tym bardziej, że sezon na to, co Państwo widzą, dopiero się rozpoczyna.